Cześć, dzień dobry. Jest sobota, chciałoby się powiedzieć rano, ale to już jest bardziej prawie że południe. I tak, dokonałam, można by powiedzieć, morderstwa na własnym czasie. No nie wiem, czy można tak powiedzieć, ale tak czuję, że dokonałam takiego <laughs> morderstwa na własnym czasie. Słuchajcie, wczoraj był, skoro dzisiaj sobota, to wczoraj był piątek. I siedzieliśmy sobie z Przemkiem wieczorem. Ja przy wineczku, on przy piweczku i tak żeśmy siedzieli do chyba trzeciej nad ranem. Znaczy Przemek położył się już wcześniej, ja się jeszcze wykąpałam, więc zeszło mi gdzieś do, no mówię wam, koło trzeciej. <clears throat> No i dzisiaj rano jak wstałam, to mój organizm powiedział nie, koniec, nie ma w ogóle takiej opcji, nie wstajesz, nie idziesz do roboty, nie nadajesz się. No, wstałam, tylko zrobiłam Przemkowi kanapki do pracy. Jak kładłam się spać, to budzik w telefonie mówił mi, że zostało mi 2 godziny 58 minut snu. No to wyobraźcie sobie, w jakim cudownym stanie dzisiaj wstałam. Także zrobiłam mu kanapki, zamknęłam za nim drzwi i poszłam spać z powrotem. Znaczy to się nazywało, że idę na pół godziny. O, obudziłam się 9:30. A w tej chwili jest 10:30 mniej więcej, także przez godzinę próbowałam dojść ze sobą do ładu. Powiem Wam, że nawet kibel wyczyściłam. Ja nie wiem, też tak macie, że im mniej macie czasu, tym więcej rzeczy uda Wam się zrobić. Znaczy ja praktycznie tego czasu nie mam w ogóle, bo ja na 9 rano powinnam być na wyprzedaży w lumpach. A dzięki Bogu jest, no to nawet chyba już nie jest, jest za 15 11. Także słuchajcie, ja się ubieram. Chciałam Wam tylko pokazać nic nowego, ale nie pokazywałam Wam jeszcze. Rychło w czas Wam pokazuję, bo... No dobra, słuchajcie, to jest fantastyczny cień w kremie z Maybelline. To jest kolor, on nie ma żadnego numeru, on się nazywa Groundbreaker. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Wiecie, od wczoraj próbuję to jakoś przetłumaczyć i wiem, co znaczy ground, wiem, co znaczy breaker, ale groundbreaker. Dziewczynki, które mieszkacie w Anglii, weźcie mi przetłumaczcie. Ja wiem, że to nie ma żadnego znaczenia, ale bardzo mnie interesuje, co, jako przetłumaczyć groundbreaker. Kuśka blada, nie rozumiem. Zobaczcie, jaki to jest piękny kolor. On jest taki lekko opalizujący. Ja mam go w tej chwili tutaj na powiece, to jest tylko palcem roztarte. Jest tak piękny ten kolor. Mam drugi krem, drugi cień ten w kremie z Maybelline, też z tej samej linii.
I on teoretycznie też byłby piękny. O, taki jaśniutki, zobaczcie. Tylko on po prostu wysechł. A ten nie wysechł i ten się świetnie nakłada, ten Groundbreaker. Tylko, wiecie co wam powiem, ja go kupiłam na Allegro na jakiejś wyprzedaży. I teraz już wiem, dlaczego on był na wyprzedaży. Ano dlatego był na wyprzedaży, ponieważ ich już nie ma. Bo wczoraj weszłam do Rossmanna, tam gdzie mają Maybelline i nie ma ani jednego. Nawet nie ma, że coś było i się zmyło, że się wyprzedało. Po prostu tego nie ma. Więc podejrzewam, że tego już nie produkują i to, co sprzedawali na Allegro, to pewnie była jakaś taka końcówka, która pewnie była bliska końca daty ważności. No i właśnie to wygląda w ten sposób, że jeden wysechł na amen, a no drugi jest ok, ale podejrzewam, że też teraz wyschnie, a szkoda, bo te cienie świetne są. Właśnie na takie momenty jak dzisiaj, kiedy się wstaje i ma się minus 2 godziny do wyjścia, to to jest świetna sprawa, bo tylko wiecie, cyk, cyk, paluchem, żeby cokolwiek było na tej powiece. On naprawdę bardzo ładnie wygląda, pewnie kamera oczywiście to zjadła, znaczy, tu go prawie nie widać i w rzeczywistości też go prawie nie widać, ale mimo wszystko jest ogromna różnica z nim i bez niego. Kurka blada, no. Dobra. Także zabieram Was ze sobą, bo jestem ciekawa, skoro dojadę do miasta, będzie gdzieś po 11, a wyprzedaż zaczęła się o 9, to teoretycznie nie ma żadnej szansy, żebym wyłowiła cokolwiek, szadę. Natomiast no zobaczymy, zrobimy taki eksperyment, czy spóźniając się ze 2 godziny 15 minut na wyprzedaż, czy można wynieść chociaż z 5 rzeczy. No zobaczymy. Zobaczymy. No i nic nie zastąpi, słuchajcie, tego snu nocnego. Mimo że spałam do wpół do dziesiątej z tą przerwą na robienie Przemkowi śniadania, to i tak czuję się po prostu, jakbym dostała obuchem w głowę i piję sobie herbatkę, nie zieloną, pokrzywkę sobie piję, tylko wiecie sobie, z czego piję tą pokrzywkę. Tutaj życie mnie troszeczkę doceniło za to, że pomimo tego, że zaspałam, że wiecie, czułam się tak, jak się czułam, to poszłam do pracy, wsiadłam do samochodu, pojechałam do miasta i mimo wszystko na te szmatki moje pojechałam. I szmatki znalazłam nadspodziewanie fajne po 11. Oczywiście nie było to takie same łowy, jakby były, gdybym poszła na 9, no ale cudów nie ma co oczekiwać. Ale za to zobaczcie, co upolowałam. Ha! I to sztuk dwóch.
Tutaj mam pokrzywkę, chciałam powiedzieć, mówiłam chyba, że zieloną herbatkę? Nie, pokrzywkę to mam. Już je wyszarowałam. To jest ulubiony mój typ porcelany. Biały, nie cienki, bo ja lubię takie dość grube. I zobaczcie, jakie ma piękne przetłoczenia ten talerzyk. To jest Linea, marka Linea. Oczywiście skandynawska. A tutaj ma takie ładne, o, przetłoczenia. I tutaj nie widać, tu lepiej widać na podstawku. Podstawek kosztował 3 zł, a filiżanka 4, czyli 7. Ale w tym miejscu, w którym ja chodzę, to na 3 zł nie ma przeceny na 3 zł, jeśli chodzi o takie domowe rzeczy, taki asortyment, tylko maksymalnie przeceniają o połowę, więc 7,50, 7 podzielić na pół to 3,50 za taki piękny, one są nowe. Nie mają żadnych oznak użytkowania, nie mają, wiecie, na spodeczkach nawet śladów po tym, że filiżanka się po nich przesuwała, więc elegancja. Pokrzywka na moją skołataną głowę. Coś pięknego. A kupiłam w ogóle, kupiłam mnóstwo rzeczy, ale wszystkiego Wam nie będę pokazywać, bo to nie jest haul z siaty. Ja tylko chcę Wam pokazać, jakie fajne rzeczy można mimo wszystko po 11 trafić na lumpie. Stanem może będzie lepiej widać, ale to dosłownie pokażę Wam tylko tak na szybciutko, bo to nie mam zamiaru się rozwijać z tym. Z marki mojej bardzo, którą lubię, składnia po prostu rewelacyjna. Z marki, którą bardzo lubię, z marki Hobbs, muszę się tu odsunąć z krzesła. Z marki Hobbs London, zobaczcie, trafiłam w rozmiarze 12, czyli 40. Świetną, lnianą, układaną spódnicę czarną w stanie idealnym. Ja to widzę do obcisłego golfa. Takiego, może być czarny, może być jaki tam chcecie, ale wiecie, ja to lubię mono zestawienia, więc na pewno wybrałabym czarny. Na przykład z jakąś błyszczącą nitką, jeżeli macie ochotę być mniej takie minimalistyczne, chociaż to nadal będzie minimalistyczna wersja. Stan idealny, 100% len. Ona ma podszewkę? Aż z ciekawości spojrzę. Nie ma. Nie ma, ale nie widzę Was, więc aż tak mocno nie prześwituję. Na pewno troszkę, bo to len, ale to jest gruby len. Dobra. I co by było śmieszniej, to chyba ta sama pani oddała, bo w tym samym rozmiarze, to jest M-ka, no ale M-ka angielska to jest 40-42. Zobaczcie też z marki Hobbs taką świetną, dopasowaną właśnie, idealną zresztą do tej spódnicy.
Bluzeczkę w taki rzucik, nie wiem co to jest, jakiś tutaj kółeczka, coś takiego. To tak mówię, na szybciutko i coś, co mi się bardzo podobało i ja to widziałam już na nowym towarze, wiecie? Ale ten sklep, do którego właśnie dzisiaj byłam na 3 zł, to jest na wagę, tam są wszystkie rzeczy, tylko właśnie w sobotę jest po 3 zł, a cały tydzień jest na wagę. I zobaczcie, kupiłam taką świetną bluzę, bardzo długą, jak sukienka, z marki Superdry, z fajnymi rękawkami. O, z kapturkiem. Marka Superdry Japan. Ja jej nie wzięłam, no bo ona swoją wagę ma, więc jak tam jest, wiecie, 70 zł za kilogram, to słuszną cenę by uczyniło. Ale i tak nie czekała, po 11 wisiała. Także wzięłam za 3 zł. Wzięłam taką elegancką spódniczkę dla eleganckiej pani z marki Autograph, czyli Marks & Spencer. Bardzo ładną. Taką, wiecie, w stylu chanelowskim. Z takim zasuwaczkiem z tyłu widocznym. I to jest rozmiar, o, 40 też, nie wiem, wszystko od jednej pani. <laughs> To mi się bardzo podoba. Będę musiała to w domu przymierzyć, bo nie wiem, czy sobie nie zostawię. To są spodnie w groszki z amerykańskiej marki od projektantki, to jest Anne Klein. I to jest rozmiar 36, czwórka amerykańska. I to są takie cygaretki, zobaczcie, i to jest granat i one mają takie drobne groszeczki. No przeurocze są i mają jeszcze taki tutaj wysoki, gumowany, szeroki pas, także będą ładnie trzymały figurę. A ze spodni to patrzcie, jeszcze kupiłam super spodnie ze Stradivariusa. Wyglądają jak nowe, pewnie były noszone, ale wyglądają jak nowe. I to jest 38, niestety na mnie są za duże, ale powiem Wam, że też mi się podobają. I dobrze, że są za duże, bo jest duża szansa, że też by wylądowały u mnie. Też cygaretki. Bardzo ładne, to jest bawełna, to nie jest nic sztucznego. To zresztą te granatowe to też była bawełna. W takiego pięknego snake'a. I od razu Wam pokażę kupiłam również 70% wełna, 30 chyba, 20% angora i 10% nylon. Zobaczcie, jaki piękny, kremowy, elegancki sweter z rękawkiem 3/4 za 3 zł. Czujecie? Ale pokażę Wam ostatnią rzecz, to w ogóle padniecie.
Zobaczcie. Zobaczcie, dziewczyny, to są granatowe buty skarpety na tym najmodniejszym lusterkowym obcasie. Nówki. Zobaczcie, nie mają żadnych śladów użytkowania. Wiecie, co to jest? Zara Woman, czyli ta najdroższa wersja Zary. Rozmiar 37. Nikt go nie wziął. Ja nie wiem, o co chodzi. Dopatrywałam się razem z panią wszystkiego, czego tu się można było dopatrzeć. Im nic nie jest. <laughs> Nic im nie jest. Przepiękne buty, skarpety na ultra stabilnym, dobrym obcasie. I zobaczcie, fleki nie są zdarte. Nie wiem, o co chodzi, ale nikt go nie wziął. Dobra, to ja tak tylko na szybko chciałam Wam to pokazać, chociaż i tak najbardziej to ja jestem zadowolona z tej cudownej filiżanki. Dziewczynki, mówię Wam na razie dzień dobry. Boże, do widzenia na razie Wam mówię. I pewnie odezwę się jutro, ponieważ dzisiaj w sobotę to już tylko będę wypoczywać. To do jutra. Buziaczki. Dzisiaj mamy spacer dla leniwych, czyli dla takich, którym się nie chce o tam pójść do lasu. Na szczęście mamy jeszcze przy dwupasmówce taki spory pas, w którym są i drzewka liściaste, i choineczki jakieś małe. I praktycznie nikt tu się nie zapuszcza, bo tu są chęchy <laughs> i można sobie, wiecie, buciki pobrudzić i pozaciągać kurteczkę o różne chęchy, ale nam to zupełnie nie przeszkadza i my z Larą właśnie, jak ja mam lenia, to właśnie tutaj sobie chodzimy pochodzić. Przy czym mój leń to nie polega na tym dzisiaj, że rzeczywiście jakoś jestem specjalnie leniwa, tylko wiecie, w nocy było przesunięcie czasu i zrobiła nam się zamiast 8 praktycznie godzina 9, a w domu same głodomory, wiecie, i żeby już ich nie narażać na to, żeby pomarli z głodu i żeby wyżarli po drodze wszystko, co się da łatwo wyciągnąć z lodówki, to doszliśmy z Larą do wniosku, że pójdziemy trochę bliżej na spacer. Oni sobie już tam porobili kawki i herbatki, żeby przetrzymać głód, zanim matka żywicielka wróci do domu, a my tutaj. Jest to bardzo spory, bardzo spory, bardzo duży teren właśnie. Nie las, ale jest dużo drzew, dużo zieleni, dużo trawki, a jest blisko, także tutaj robimy sobie dzisiaj wybieg.
Przemek pojechał odwieźć Sebastiana do domu, bo jest niedziela, no dość późne popołudnie, bo jest 18:26, a ja doszłam do wniosku, że skoro mam czas, to zrobię sobie sałatkę na jutro do pracy. Mówię sobie, dlatego że to będzie sałatka ze śledziami, a u mnie w domu to, wiecie, śledzie ja. Gaba też, ale powiedzmy, że nie jest to jej pierwszy wybór. No a Przemek to wiecie, ryby gryzą, kąsają i są generalnie największym wrogiem, także no raczej jemu się ta sałatka na nic nie przyda, a ja bardzo chętnie. I wymyśliłam sobie teraz sałatkę właśnie ze śledzia, z jajkiem na twardo, bo jedno mi zostało ze śniadania, bo Sebastian nie zjadł, jest jeszcze w skorupce, więc dogotuję jeszcze ze dwa i dołożę do tego właśnie śledzie, dołożę do tego buraka gotowanego i jakoś to podoprawiam, może grzybka tam dodam kiszonego, marynowanego. No zaraz zobaczymy. W każdym razie wstawię sobie te jajka do gotowania dwa. Jak się ugotują, to będziemy sobie razem kroić sałatkę. Może coś dobrego z tego wyjdzie, wiecie, jak coś dobrego z tego wyjdzie, to będzie można to potem jeszcze powielić. Zobaczymy. Nie? Pokroiłam sobie śledzie, zobaczcie, w takie chyba zwyczajowe jakieś paseczki. Ja lubię duże kawałki, nie lubię pokroić w takie zupełnie malutkie. Mam tutaj skrojone dwa buraczki. Zobaczcie, te buraczki są takiej wielkości. Jako że ja nie lubię się bawić w gotowanie buraków, to odkąd odkryłam te polskie buraki gotowane, ja je kupuję w Polo za jakieś naprawdę prześmieszne pieniądze. To jest po prostu burak czerwony gotowany i to wszystko. Dzięki Bogu niczego więcej tu nie pchają, więc o, widzicie, pokrojone ręce czyste, nie ma się czym przejmować. I zawsze dzielę sobie na dwie porcje, bo u mnie, oprócz mnie nikt buraków nie chce jeść. Więc dwa pozostałe, to znaczy wleję sobie ten sok tutaj, żeby one mi nie wysychały z tego opakowania, ale to już poza kadrem. I po prostu czekają na to, żeby je w tym samym tygodniu po otwarciu zużyć. Na razie jednak właśnie zużyłam dwa i one są tutaj razem z całą tacką tych, wiecie, ala Matiasów. I zaraz pokroję jajeczka, dorzucę i zobaczymy, co dalej. Pokroiłam sobie to ugotowane jajeczko jeszcze i teraz sobie je dorzucę. O, jedno już pokroiłam, dwa dodatkowe teraz sobie dołożę. I pokroiłam sobie kilka grzybków, zobaczcie. Tak mi się wydaje, że ten ocet z tych grzybków to dobrze zrobi tej sałatce.
Jest tam też trochę cebulki marynowanej z tych grzybków. Także powinno być ok. Ale też, żeby nie było za dużo tego wszystkiego, to myślę, że to już będzie finał. Teraz ją tylko dosolę, dopieprzę i dorzucę majonez, bo u mnie śledzie to albo olej, albo majonez. Koniecznie. Dobra, poczekałam chwilę, żeby się przegryzło. Tak to wygląda. No, <laughs> nie jest to może szczyt urody, no ale to przecież nie o to chodzi, żeby było urokliwe. Mówię, poczekam, żeby się przegryzło, bo jak nie poczekam, to potem powiem, że jest za mało słone, potem dosolę, a jak dosolę, to pewno już przesolę. Dlatego biorę sobie taką konkret łyżkę. Powiem Wam, że pyszne. Naprawdę pyszne. Tylko wiecie, co zrobię jeszcze? Wezmę sobie kropelkę octu jabłkowego, ziołowego i lunę, bo tak mało czuć te grzybki. Ale lunęłam bardzo mało, tak tylko, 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 tylko. Ale myślę, że dla całości smaku to już będzie dość dużo. Dobra, jeszcze raz. Kawałek tego śledzia tylko wezmę, bo <laughs> duża kolacja będzie. Musi być kawałek buraka, bo to burak jest bardzo słodki. Chodzi o to, żeby tą słodycz buraka przełamać jakimś kwaskiem lekkim, nie? No. Zdecydowanie lepsze. Pierwsza klasa. Super. W ogóle myślałam jeszcze, żeby dołożyć ziemniaka. Takiego, wiecie, z poprzedniego dnia jak zostają. Ale nic nie zostało. Pożarli wszystko. Więc jak pożarli wszystko, to no to niestety. Także okej, przepis jest jak najbardziej udany. A ja teraz wiecie, co będę robiła? Będę robiła kisiel. Kisiel z owocami według przepisu z Moni, z kanału Rodzinka M-Blog.
Pyszne rzeczy się dzisiaj dzieją wieczorem. Przepyszne. Także ja już mam naprawdę pyszną rzecz na jutro do pracy. No i nie tylko na jutro, bo muszę to przełożyć, zamknąć porządnie w jakimś dobrym pudełeczku i pewnie na cały tydzień będzie. Wiecie co? To jest tak dobre, że nie wiem, czy na święta nie zrobię w ten sposób właśnie śledzi. Pychota. Dobra, to ja zmykam. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy film i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Buźka, pa pa.